Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w akcji Seks to nie wstyd i jak wiecie, zawsze tutaj zapraszam i możecie posłuchać fantastycznych rozmów z lekarzami różnych specjalności, a dzisiaj moim gościem specjalnym jest Franciszek Strzałkowski, który zajmuje się na co dzień medycyną estetyczną.
Witam serdecznie.
Franku, dzisiaj zaprosiłam Cię dlatego, ponieważ jesteś autorem akcji Lubię Siebie. Ja sama biorę udział w tej akcji. To jest ważne, żeby w kobietach wzbudzać takie poczucie własnej wartości. Powiedz mi, ja tak zapytam przewrotnie, za co kobiety nie lubią siebie?
Słuchaj, e, za co kobiety siebie nie lubią? To jest generalnie Polki mają to do siebie, że są super kobietami, są wyjątkowo atrakcyjne, zadbane, natomiast siebie okazuje się nie lubią. Każda kobieta gdzieś w swoim etapie życia musi przejść z tego nielubienia siebie na lubienie siebie. Dlaczego siebie nie lubi? Jest to spowodowane tym natłokiem takiej, powiedziałbym, perfekcyjnego pokazania różnego rodzaju kobiet na Instagramie, Facebooku i innych mediach społecznościowych, że są kobiety perfekcyjne, a umówmy się, tam w ogóle nie ma krzty prawdy.
W mediach po prostu.
Jeśli ktoś ogląda, że może być super matką, super szefową, super żoną i jeszcze sprząta, gotuje i ogródek kosi i w ogóle wszystko robi, a inne nie, to można się zakompleksić, tak?
To nie ma takich kobiet. Ja też...
Ale nie ma, to jest tylko po prostu kreskówka, bym powiedział, tak naprawdę, no.
No właśnie, Franku, powiedz mi, kiedy odmawiasz w związku z tym zabiegów? No bo pewnie przychodzą tutaj piękne kobiety, które mówią, oj, doktorze, nie lubię siebie, może bym zrobiła to, a może to, a może tamto, najchętniej wszystko.
Słuchaj, okazuje się, że większość pacjentek, które do mnie przychodzą, one właśnie mają problem z samoakceptacją. Medycyna estetyczna w naturalnym wydaniu, w takim dobrym wydaniu, może być pretekstem do zmiany własnego postrzegania siebie w taki pozytywny sposób, żeby siebie zacząć lubić.
Mhm.
Natomiast nie jest to warunkiem, powiedziałbym, jedynym do spełnienia, sine qua non, żeby kobieta zaczęła siebie lubić. To jest pretekst albo jeden z elementów ważnych, ale nie jedyny. Dlatego też kolejnym ważnym elementem jest praca w głowie tej kobiety, żeby pokazać jej, że ona jest wartościowa, że ona jest fajna. Dlatego też stworzyliśmy tę akcję Lubię Siebie. Tak? Zaprosiliśmy bardzo dużo znanych osób, aktorek, rozpoznawalnych osób, które mają jakiś, jakąś historię. To nie jest tak, że one były takie fajne od samego początku, czy takie fajne o sobie myślały, że są takie fajne. Po prostu one miały gdzieś problem z tą samoakceptacją, mówią o tym szczerze, że był problem i jak im się udało przejść do tego, żeby siebie samego polubić. I drogie panie, jeszcze jedna ważna rzecz. Jeżeli mąż, partner mówi wam, nie akceptuje was i wciąga was w kompleksy, Zmieniajcie!
Rozwodzimy się.
Albo zmieniajcie tych partnerów, żeby oni się zmienili na innych takich, żeby was akceptowali, bo mężczyzna, pamiętajcie, powinien kobietę wspierać, żeby ona szła do góry, żeby roz, te skrzydła rozwinęła, a nie ciągnąć w dół.
Wspierać. I... Ale poczekajcie, bo Franek rozwinął tak skrzydła, że nie da mi coś powiedzieć, więc ja e, na koniec chciałabym, żebyście napisały dziewczyny pod postem, za co e, lubicie siebie. E, no a może ja taką malutko, tak, no.
A najciekawszy komentarz na pewno jakoś nagrodzimy. Może to jedna z was będzie inspiracją dla kolejnych w kolejnej edycji Lubię Siebie.
O właśnie. O właśnie.
Kto wie?
To by, to by było bardzo fajne. Także ściskamy Was bardzo mocno z doktorem Frankiem Strzałkowskim.
Do zobaczenia.